Sam to zrobiłeś. Nikt cię nie zmuszał. Po prostu mnie kochasz. Rozstaliśmy się rok temu. Pamiętasz, dlaczego? Zdradzałaś mnie. Tak. Ale wiesz, jak tego żałowałam? Błagam, wybacz mi. Tak? I nagle się zjawiasz? Nie mieszaj się do mojego życia. Jasne? Nigdy cię nie zapomniałam. A na wieść o twoim słowie poczułam, że nadal cię kocham. I myślę, że ty mnie też kochasz. Chcę wiedzieć jedno. Kto całuje namiętniej? Patricia? Czy ja? To Patrycja, Pati, jak się masz? Ja też chcę porozmawiać, ale nie w tej chwili. Jak to, gdzie jestem? U siebie. Jutro pogadamy spokojnie. Pati nie, nie płacz. Nie płacz, bo mnie też chce się ryczeć. poprosz panią sekretarkę, żeby ci dała pokwitowania zaczesne. Dokończ szybko. Już, mamo. Jesz jak żółw. Co rano to samo. Proszę, dziękuję. Klotarko dało wam więcej czasu na ten projekt? Pozwól przeczytać. Zerknęłam w te dokumenty. Mógłbyś mu zasugerować, że zaczekaj. Znowu makijaż do szkoły? Tato, daj spokój. Zostaw ją. Jak to? Nie znoszę jej umalowanej. Idziesz się tak uczyć? Chcę ładnie wyglądać dla chłopaka. Dla chłopaka? Pozwalasz jej umawiać się z pierwszym lepszym? Kto to jest? Jak się nazywa? Trochę szminki wielkie mi rzeczy. Mieliśmy rozmawiać z dziećmi, a ty się kłócisz o głupią szminkę. Smaczne naleśniki? Tak, z buźkami. Wzorowanymi na twoich minach. Pokaż którąś. Weselszą, proszę. Właśnie. Tęskniłam za tobą. Ja też. Zawsze byłaś w domu. Już niedługo zamieszkamy razem. Jak zawsze. Dlaczego mnie nie uściskałeś, co? Przestań go rozpieszczać. Jak ma się stać mężczyzną? Szybciutko, bo nie zdążymy do szkoły. Tak jest. Nigdy nie słuchasz. Ostrzegałem cię, że to narwańcy. Nie lubią obcych. Ledwo zwialiśmy. Awanturnicy. Na dodatek uczciwi. Bez łapowek wszystko się komplikuje. Szkoda, bo miejsce jest ładne. I co? Wykorzystałeś to zdjęcie? Udowodniłem nim, że byli kochankami. Wiedziałem, bo. Plutarko. Słuchasz mnie? Mam genialny pomysł. Zatrudnię Elenę. Niech pracuje dla mnie. A akurat się zgodzi. To nie będzie łatwe. No mówię ją. Szwagier dał mi wolną rękę. Mogę przyjąć, kogo zechcę. Tak. Masz tu sporo władzy. Ona najlepiej poprowadzi ten projekt. Swój projekt. Łap tak dziobem, a wylecisz. To mój projekt. Jasne? Lalito jest jeszcze mały. Nie zawstydzaj go za czułość. Potrzebuje butów i tornistra. A ty jesteś mi na pieniądze. Do tego trzeba spłacić hipotekę. Powinnaś pracować, a nie tracić czas na czułostki. Wierz mi, spłacę cię co do grosza. Jak ci idzie? Znalazłaś już pracę? Złożyłam podania w wielu miejscach, ale jeszcze nic nie mam. To tyle. Obsłużysz mnie? Dzień dobry. Tak. No Przytrzymaj, kochanie, pośpiesz się. Jesteśmy gotowi. Słucham? Kultorku Remo widzę wiceprezes Grupo Imperio. Proponuję pani powrót do pracy, kiedy tylko pani zechce. Dzień dobry, słodkie oczęta. Która jest? Czas na miłość. Strasznie późno. Rzucisz mnie. Jakby nic się nie stało, przecież się rozstaliśmy. A wczorajszy to pies. Proszę cię, nie zaczynaj. Wybacz, że cię zdradzałam. Nie teraz angeliko. A kiedy? Nigdy. Jak to słodkie oczęta. Jakie nigdy Jak to, dlaczego jestem zła? Bo ukradliście mój projekt. To jakiś żart? Nie pozwoliłbym sobie na żarty z takiej kobiety jak pani. Mówię bardzo poważnie. Zdjąłbym z pani sankcję nałożoną przez Komisję Turystyki. Nie wiem, co panu odpowiedzieć. Proszę rozważyć moją ofertę. Bardzo by pani odpowiadała, zapewniam. Dobrze, przemyślę to. Do widzenia. W porządku? Proponują mi powrót do grupy Imperio. Co ty na to? Czasami lepiej schować dumę w kieszeń, niż pozwolić, żeby rodzina odmawiała sobie wielu rzeczy. Ale to tylko moje zdanie. Na twoim miejscu pomyślałabym o synu i o sobie. Co mam ci powiedzieć? Można? Co się dzieje? Nawet nie ruszyłeś. Musisz jeść. Nie jestem głodny. Nic mi się nie chce. Ciekaw jestem, co u Eleny. Umówmy się. Ty zjesz, a ja się dowiem wszystkiego o niej. Wszystkiego, co się da. Poważnie? Zrobiłabyś to dla mnie? Co za problem? Pójdę do jej agencji i popytam o wycieczki. Co ty na to? Dobra, zjem. Wiedziałam. Faceci tacy są. Zakochają się i mamy ich w garści. Nie umieją bez nas żyć. Na Twoim miejscu nawet bym się nie zastanawiała. Wzięłabym tę robotę. Mama też tak mówi, ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Bezrobocie jest okropne. Widzisz, że nie możemy nic znaleźć. Nie zmarnuj takiej okazji. Mogłabym wynająć mieszkanie i zabrać Lalita do siebie. A to jest przecież najważniejsze. Na miejscu mogłabym się dowiedzieć, kto ukradł mój projekt i spróbowałabym go odzyskać. Właśnie o tym nie pomyślałam. Dzwonisz? Tak. Mówi Elena Moreno. Pamięta mnie pan? Naturalnie. Czym mogę pani służyć? Chciałabym porozmawiać o pańskiej propozycji. Bardzo się cieszę. Wolałbym pomówić o tym w cztery oczy. Może moglibyśmy się spotkać w kawiarni? Dobrze. Przyjdę. Spóźnij się. Nie mogę cię kryć o tej porze. Wezwał nas już Ramos i Zmyśl coś. Miałem noc poślubną. Wszyscy wiedzą, że się nie ożeniłeś. Dobra, wykąpię się i już jadę. Oprócz tego byłaby pani odpowiedzialna za realizację projektu Machawa. Oferuje mi pan mój własny projekt. Zna pani sytuację. Nie warto do tego wracać. Ale to mój projekt i ja doskonale o tym wiem. Chodzi właśnie o pani znajomość tej materii. Jest w niej pani najbardziej kompetentna. Chciałem też w ten sposób wynagrodzić pani to, co pani wycierpiała przez Juana Carlosa. Na to się nie zgodzę, proszę pana. Mów mi, Plutarko. Chciałbym, żebyś traktowała mnie jak przyjaciela. Szanuję wartościowe kobiety. Proponuję Ci dobrą pracę z pakietem socjalnym wyższym od przysługującego na tym stanowisku, lepszą pensję i możliwości rozwoju, ale nie podejmę za Ciebie tej decyzji. Przyjmę tę pracę. No to jesteśmy umówieni? Opieczętowane? Mój Boże, pomóc w czymś? Złotko. Co się stało z agencją Moreno? Nie widzisz? Zamknęli nas. O kurczę, pracowałaś tu? Tak, z zeleną wspólniczką. Zrobił się dym i nas zamknęli. Szkoda, nie? Pewnie. Przyszłam wykupić wycieczkę. Dawno nie byłam nad morzem. Chciałabym pomóc, ale wszystko zostało w środku. Okropność. Elena też nic nie może? Mogłaby, ale jej nie ma. Biedactwo. Tato ma dopiero kłopoty. Dlaczego? Już ci mówię. Zamknęli na magazynę to raz. Dwa, że jej ukochany okazał się podłym oszustem. Nie gadaj. Poważnie. Co gorsza, zaraz potem zabił się w wypadku. Ale to jeszcze nie wszystko. Mówić dalej? No pewnie. Tylko nie wiem, czy masz czas. Ile tylko zechcesz. Szkoda gadać. Wali się na nią jedno po drugim. Pa, pa Pati? Co ty tu robisz? Miałam tu zamieszkać, zapomniałeś? Skąd ty wracasz? Gdzie spałeś? Nie, nie mów. Patricio, błagam. Spieszę się do pracy. Musimy porozmawiać. Tylko nie mów, że raz nie możesz nie przyjść. To naprawdę ważne. A my? Zapominasz o tym, czego się dla ciebie wyrzekłam? O czym ty mówisz? Jak to o czym? Zgodziłam się na ślub w dzień powszedni i na przełożenie miesiąca miodowego. Zostawiłeś mnie jak głupią przed ołtarzem. Przychodzę do ciebie, a ty jak mnie traktujesz? Czego się dowiedziałaś? Jej przyjaciółka mówiła dość nieskładnie, ale zrozumiałam, że Elena wróciła do Grupo Imperio. Kogoś tu brakuje. Santiago zaraz przyjdzie. Miał trudny dzień. Nie prosiłem o wyjaśnienia. Przedstawiam panią... Przepraszam. Miło, że wpadłeś się, Scudero. Przedstawiam wam panią Elenę Moreno. Poprowadzi projekt Machała. Co? Co ona tu robi? Nie ma tu czego szukać. Proszę wyjść. Zniszczysz mi parkiet, a nie mam na remont. Muszę tam pójść, dowiedzieć się, co robi. To było trzeba mówić. Jestem niezłą aktorką. Nie rozumiem. Pójdę tam i się dowiem. Może uda mi się z kimś porozmawiać. Idziemy razem. Koniecznie? Chcesz się zdemaskować? Przebierz mnie jak wczoraj. Masz pełne szafy. To musiałoby być coś dobrego, bo cię tam znają. Za kogo chcesz, byle nie za kauna. Mam kostium z cekinami i piórami. Tancerki z kabaretu. Żartowałam za tancerkę z tym cielskiem? Za kobietę w żadnym razie. Mnie za kobietę zwariowałaś? Nigdy. Nieważne. Przedtem musimy pójść popytać rodziców Eleny. Może ją tam spotkamy. Robimy makijaż i dobieramy ciuszki. Możemy zamienić słowo? U mnie. Mam nadzieję, że mi to wyjaśnisz. Tak? W moim gabinecie. Jestem zakłopotana. Załatwię to, zaczekaj. Dziękuję. Nie wiem, co będzie, ale chciałabym Was przeprosić. My też nie wiemy. Ale sądzimy, że pana Ramos Arrieta nie namówi szefa, żebyś tu została. Chyba, że jako sekretarka albo recepcjonistka, ale ta posada jest już zajęta przez moją żonę. Masz pecha. Najpierw cię zwalniają, a teraz też nie podpiszesz umowy. Czuję, że fatygowałaś się na próżno. Słucham. Dzień dobry. Zostałam Elenę? Kto pyta? Jak to kto? Mimi krewna przyjaciółki Eleny ze studiów. Wybaczy pani panno. Muszę się z nią zobaczyć, bo planują zjazd absolwentów. Kuzynka kazała mi ją zaprosić osobiście. Ale niech pan nie będzie taki. Muszę się z nią zobaczyć, bo kuzynka mnie zabije. Jest okropna. Kiedy się wścieknie, robi się z niej pantera. Nawet ryczy. Elena już tu nie mieszka. Aż trudno uwierzyć, to ona zrobiła koło pióra Juanowi Carlosowi. Przerwała mój ślub. Może wyświadczyła Ci przysługę. Nie gnębiły Cię wątpliwości? Pozwolisz? Jasne. Jeśli ją zatrudnią, marny nasz los. Dlaczego? Ma pokierować projektem. Skarbie, daj spokój. Co ty o tym możesz wiedzieć? Po co zatrudniają babę? Osiągnęłam swoją pozycję własną pracą. Brak tu kobiet, które pracują. Większość chodzi jak po wybiegu. Pozwolisz jeszcze raz? Szef nie da chyba kobiecie kierowniczego stanowiska. A pani Oropesa? Skarbie nie wtrąca się. To public relations. Każda to potrafi. Ta praca polega na plotkowaniu. Pozwolisz? Chciałbym zobaczyć, jak Plutarko obrywa po uszach. Żebyś się nie zdziwił, dość tego. Chodź tu, dokończ rozmowę. Wybacz jej. Brakuje nam tu jeszcze baby, dla której Juan Carlos stracił głowę. Kierującej projektem, który chciał jej ukraść. Ona jest niezbędna do realizacji tego projektu. Ludzie z Mahała nie będą gadać z nikim innym. Przecież z nimi rozmawiałeś. O mało mnie nie zlinczowali. Czemu nie powiedziałeś? Nie można się tak narażać. Bez niej całe przedsięwzięcie się opóźni. Ale to wspólniczka Juana Carlosa. A jeśli nie? Jak to? Nie rozumiem. Przemyślałem sprawę i sądzę, że ona była jego kolejną ofiarą. Ofiarą? Caballero był draniem. Związał się z nią, żeby ukraść jej pomysły. No, nie wiem. To wszystko jest bardzo dziwne. Tu chodzi o stanowisko kierownicze. Jest najbardziej kompetentna. Przecież to kobieta, wiem, ale mamy delikatną sytuację. On ma rację. Proszę cię. Nie spuszczę jej z oka. Co ty na to? Zgodzisz się, żeby została dyrektorką projektu? Wersja polska na zlecenie telewizji PULS Studio ACME. Tekst Grzegorz Schiller. Czytał Janusz Kozioł.